Siemanko, siemanko, witam Was w moim garażu, amatorskim garażu i dzisiaj postanowiłem Wam troszkę, ponieważ zbliża się zima, to postanowiłem Wam pokazać, jak taki mój amatorski garaż, no bo takiego amatorskiego grzebania sobie, że tak powiem, przy domu, na podjeździe i w takim malutkim garażu jak teraz. Wcześniej miałem dwa stanowiska, teraz mam jedno i to takie dość wąskie. Ktoś ostatnio mówił, że bardzo mam tutaj ciasno. No jest troszkę ciasno, ale jednak swoje i, że tak powiem, ciasne, ale własne. <laughs> Pokażę Wam, jakimi narzędziami w ogóle operuję, co mi się przydaje, coś mi się mniej przydaje, co jeszcze by mi się przydało oraz pokażę Wam też, tutaj mam trzy paczuszki, które do mnie przyszły z narzędziami z Allegro, które zamówiłem. Pokażę Wam, co tutaj jest i do czego to mi będzie przydatne. Ogólnie większość narzędzi, jak nie w ogóle sprzętów i tak dalej, kupiłem na Allegro. Na przykład kompresor kupiłem już dobrych naście lat temu. Mam go przynajmniej 6 albo i 8 lat. Mała bańka to jest chyba 50, tak? Jeśli dobrze pamiętam, a może nawet i nie. Chyba tak. Dość długo mi służy do jakiegoś tam pompowania. Pomalowałem nim chyba z 2 czy 3 zderzaki. Jakieś takie drobniejsze rzeczy można nim pomalować, natomiast do całego, że tak powiem, malowania, nie wiem, nadwozia się nie nadaje. Jakiś jeden element pewnie pomaluję. On ma dość dobrą wydajność jak na taką małą, jak na taki mały zbiorniczek. Poddał się już wiatraczek, no ale nadal dzielnie służy do jakiegoś tam przedmuchiwania i tak dalej. Ale w sumie kompresor to nie jest jedna z najważniejszych rzeczy, które są niezbędne, że tak powiem, w garażu. Najważniejsze to klucze. Najważniejsze to klucze i możecie mi wierzyć lub nie, ale tego zestawu używam chyba od roku, a wcześniej 10 lat używałem, no może nie 10, z 8. Używałem takiego zestawu, który żona mi kiedyś sprezentowała na Allegro za 100, chyba 114 zł swego czasu on kosztował. Teraz kosztuje podobnie pewnie. Może to tam troszkę więcej. I naprawdę tym zestawem zrobiłem kilka aut, kilka aut udało mi się rozkręcić, kilka aut udało mi się złożyć. I zmęczony jest bardzo ten zestaw. Także chodka to ma po prostu trykanie takie o. Tak już jest wytrykana i ona ma taki duży skok, że dzisiaj jak patrzę na taką, jak używam takiej o, z takim przeskokiem co kawałek, to nie wiem do tej pory, jak udawało mi się używać tej. Ona jest też słabo <laughs> teraz nasmarowana, ale ogólnie jak przesiadłem się z tych narzędzi na te, to poczułem bardzo dużą różnicę. A wcześniej jeszcze używałem po prostu jakichś płaskich kluczy i Tu gdzieś powinienem mieć taką, no coś w tym rodzaju, tak. <laughs> Taki grzechotek. Miałem kilka nasadek takich podstawowych, tam 13, 17, 15, 10 i używałem takich kluczy do kręcenia. O, to był taki zestaw. Tu się chyba zaczyna od 10, 11, 13, 14, 15, 17 chyba i nawet nie wiem, czy 19 tutaj była. Ale ogólnie takich używałem i to dość długo. Także polecam do średniej klasy zestaw narzędziowy. Ten kosztuje 300 parę złotych na Allegro, można sobie to sprawić i naprawdę bardzo fajnie. No on już wystarczy do jakiegoś tam takiego amatorskiego grzebania. Tym zestawem zabieram tą walizkę, jestem w stanie zrobić większość rzeczy. Potrzebny jest jeszcze młotek, jakieś tam cążki, kombinerki. Przydaje się jakiś zestaw śrubokrętów, wkrętaków, jak to tam zwał, tak zwał. I w sumie tyle. Czasem się przydają jakieś takie, o, takie na przykład jakiś zestaw kluczy oczkowych. Gdzieś jakaś śruba, gdzieś rzeczywiście jest ciężki dostęp i trzeba sobie na przykład zrobić klucz, na przykład taki, więc nie wyrzucam kluczy, staram się nie wyrzucać kluczy, nawet jeśli ich stan jest już o taki i są zrobione z plasteliny, to czasem można go gdzieś przeciąć, coś zrobić i jeszcze się przyda. Chociaż stan i, tak powiem, użyteczność czasem takich kluczy jest już mierna lub też no w tym przypadku na przykład żadna. No, jak widzicie, zaczynam ocieplanie. Zaczynam ocieplanie. I nawet powiem Wam, całkiem fajnie to wychodzi. To jest styropian piątka. On jest przyklejony na piankę i troszkę jest poprzykręcany podkładkami z takimi wkrętami do styropianu, czy tam do czegoś, tymi takimi czarnymi, trochę dłuższymi. Co prawda nie, one chyba miały 4 cm, a może 5 i musiały mi trochę powchodzić, stąd też ta pianeczka. Jeszcze resztę sobie tutaj poobijam tym styropianem i potem może ktoś mówił, żeby jeszcze to blachą potem przyłożyć i żeby byłoby elegancko, bo rzeczywiście wtedy mechanicznie też będzie to ten. Ale zastanawiam się, czy to już nie będzie przerost formy nad treścią. Tutaj po prostu można sobie jakiś, nie wiem, plakat powiesić, wykleić jakimiś autami albo jakąś taką reklamą, czy czymś takim, jakąś taką folią, żeby po prostu też to się i nie brudziło, i troszkę mechanicznie było bardziej, no, papier nie będzie mechaniczny, ale gdybym na przykład ten plakat Forda podciął i tutaj zawiesił, to pewnie dałoby to radę, bo tutaj mam drzwi, więc to się otwiera na trzy strony.
Dobra. Co się jeszcze przydaje? Najbardziej przydaje się, wracamy do narzędzi. Najbardziej przydaje się zestaw kluczy. Najbardziej przydaje się zestaw kluczy. Drugą rzeczą, która najbardziej się przydaje w garażu, to jest żaba. To jest podnośnik i ja też już dawno, dawno temu zainwestowałem w taki pięciotonowy. On jest pięciotonowy czy trzytonowy? Trzytonowy, przepraszam. Trzytonowy podnośnik hydrauliczny. Też go kupiłem na Allegro za jakieś chyba 280 zł swego czasu. Pewnie dzisiaj kosztuje niewiele więcej i naprawdę to uważam też za jeden z najlepiej wydanych pieniędzy. Teraz on już po tylu latach zaczyna troszkę już tak niewysoko podnosić, bo gdzieś tam mi któraś uszczelka chyba puściła i troszkę mi tam zaczęło olejem żygać z tego. Teraz już nie żyga, ale też już nie podnosi na taką wysokość jak to fabrycznie być powinno. Muszę troszkę zgłębić wiedzę, jak to się naprawia, bo pewnie trzeba tam po prostu uzupełnić olej, wymienić ten o-ring czy tam tą uszczelkę i powinno to działać dalej. To są dwie najważniejsze rzeczy w moim garażu, jakie mam. Przydają się oczywiście jakieś tam szafki do trzymania tych różnych drobniejszych rzeczy, typu na przykład jak jakieś płaskie stare klucze, śrubokręty, wkrętaki, mam ich dość sporo, też ich nie wyrzucam, bo czasem nawet jeśli jest połamany, to czasem po prostu używam tego jako jakiś gdzieś coś wcisnąć albo gdzieś coś zrobić, to czasem nawet taka końcówka też się przydaje. Młotki, młotek w sumie może być jeden. Tutaj różne pierdółki, jakieś do szpachli i takich innych rzeczy. Tutaj jak widzicie jakieś stare nasadki i klucze. Tutaj mam różne cążki, żabki, takie inne rzeczy. Jakieś noże, nożyczki. Tutaj jakieś tarcze akurat od Diaksa. Miarki. No i tutaj znowu jakieś głupoty, nie? Tutaj też głupoty. Tu mam całą szafkę z chemią, czyli jakieś oleje i inne rzeczy. Tutaj są płyny, czyli też jakieś pierdółki. I tutaj są jakieś kosmetyki. No i w sumie z narzędzi to już tyle, tak? Ale mi ta szafka skrzeczy. Przydają się też jakieś takie pudełka na jakieś tam nakrętki, podkładki. Jak jest porządek, to potem naprawdę ułatwia to człowiekowi w życie w garażu, bo nie musi po prostu potem szukać jednej podkładki nie wiadomo ile, a wiadomo przy jakimś tam składaniu czy coś, to magicznie części potrafią zginąć i ich nie ma, dopiero znajdujemy je po jakimś czasie. Przydają się też, to się nazywa kobyłki? Kobyłki chyba. Kobyłki, czyli Czyli coś, na czym można bezpiecznie postawić auto, bo sama żaba nie wolno, to jest niebezpieczne, może Wam się zsunąć, może się ktoś podejść, zwolnić żabę i tak dalej. Będziecie pod autem i nieszczęście murowane. Dlatego zabezpieczamy się kobyłkami, czasem też trzeba podnieść dwa koła albo w ogóle całe auto podnieść, więc zestaw kobyłek 4 sztuki. Nie jest to rzecz niezbędna, wystarczą dwie, ale przydają się, przydają się. Dobra, przejdźmy sobie teraz może do tego unboxingu. Tylko nie wiem, jak mam to zrobić, muszę coś tutaj wykombinować, bo mam na razie jedną rękę, to też już brudną. I muszę coś wykombinować, chyba jakąś kamerę sobie muszę inaczej zamontować. Dobra. Zaczynamy od pierwszej paczuszki. Oto jest. I co to jest? Jest to zestaw do wyciskania tłoczków hamulcowych. 12 elementów. 12 elementów, czyli tak nie za wiele. 12 sztuk czegoś. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli mamy dwie rzeczy, które są jakby zawsze i reszta to jest 10 sztuk do wyciskania w różnym stopniu. Do czego to jest i do czego to się przydaje? Wielokrotnie miałem sytuację tego typu, że ściągam stare hamulce i potem ciężko cofnąć tłoczek hamulcowy do, że tak powiem, pozycji wciśniętej. Ciężko się to robi, bo na przykład hamulce są już stare albo już nie są też w takim stanie, jakbym chciał i ciężko po prostu wrócić, żeby założyć grubszą tarczę z grubszymi klockami. Ten zestaw właśnie temu służy, aby ten tłoczek wcisnąć, aby go zmusić, że tak powiem, do wciśnięcia, ale o tym to Wam opowie Chris na swoim kanale, bo on ostatnio właśnie przy okazji robienia hamulców w Mercedesie opowiadał, jak używać takich rzeczy, może nawet nie jak używać tego, ale jak to bezpiecznie zrobić i jak to powinno się odbywać. Także taki zestawik na pewno mi się przyda. Jest to rzecz, która po prostu idzie na półeczkę i jest to jedno z narzędzi, które będzie mi się przydawać. Lecimy dalej.
Dobra, co my teraz tym razem mamy? Znowu mamy hamulce. Czemu mamy hamulce? Bo planuję trochę w Range Roverze zrobić, ale także tutaj w Białej Damie mam tam hamulce z tyłu, coś do poprawienia, bo coś zaciski przez tyle lat zaczęły trzymać. Jest to zestaw do odpowietrzenia układu hamulcowego i wymiany płynu. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak się tego używa. Troszkę się domyślam, troszkę widziałem na jakimś filmie, ale ogólnie do tego przydaje się kompresor. Do tego przydaje się kompresor i z tego co pamiętam po prostu można dzięki temu zestawowi wyciągnąć cały płyn z układu, a także bezinwazyjnie samemu wymienić płyn hamulcowy, bo do tej pory robiąc hamulce po prostu posiłkowałem się drugą osobą, która wciskała pedał hamulca i dopóki nie leciały bąbelki w takiej rurce ze sklepu zoologicznego, akwarystycznego, <laughs> no to hamulce były zapowietrzone. Jak już nie leciały, no to już i kolor płynu był nowy, no to wtedy można było uznać, że hamulce są dobre. Ten zestaw pozwala ściągnąć cały płyn hamulcowy i pozwala też po prostu samemu zrobić hamulce. Nie potrzeba drugiej osoby, a z tym u mnie bywało czasem problematycznie. Widzę, że jest jakaś instrukcja, już oczywiście zasady bezpieczeństwa. Mamy jakieś tutaj podpowiedzi, co jak robić. Zamknięte, otwarte, podłączyć, dane techniczne. No w sumie kilka stron, tylko 5 stron, z czego jedna to jest w ogóle zasady bezpieczeństwa, czyli tak na dobrą sprawę 3 strony, jak to używać. Muszę to przeczytać sobie i będę na pewno taką wymianę robił na przykład w Range Roverze, teraz z całego płynu hamulcowego. Dobra. I została nam największa paczka na deserek. Na deserek została nam największa paczka, ale tutaj już wam muszę powiedzieć, że troszkę się zejdzie dłużej, bo paczka jest, bo są to klocki, może nie Lego, ale takie dla większych dzieci. A mianowicie, już wam mówię, co to jest. Nie wiem, czy tutaj gdzieś z boku jest to napisane. No ogólnie jest napisane, nie wiem, czy widzicie. Wózek serwisowy. Wózek serwisowy w częściach. I trzeba go sobie po prostu złożyć. O właśnie. Jedna półka. Oczywiście tutaj jakaś reklama firmy, która to sprzedaje, montuje. Kółeczka. Zestaw śrubków, nakrętków.
Rączka. Tu są jakieś takie elementy montażowe. Pewnie jako stelaż się z tego robi. No i półeczki. W sumie mamy trzy półeczki. Ten. Więc co, spróbuję to skręcić i za chwilkę się zobaczymy. Tadam! Wózeczek. Wózeczek skręcony. Postanowiłem Was nie zanudzać tym, jak to skręcałem. <laughs> Jest tutaj troszkę tych śrubek, ale skręca się dość szybko. Zapomniałem o rączce, <laughs> więc musiałem jeszcze raz to wszystko rozkręcać. Te wszystkie śrubki, na szczęście są tylko 4. Wózeczek taki na narzędzia, mobilny, taka szafeczka. Od jakiegoś czasu już o czymś takim myślałem, bo po prostu jak robię gdzieś na zewnątrz, gdzieś robię na podjeździe, to po prostu przez jakiś... Najpierw biorę oczywiście walizkę, potem biorę jakieś tam śrubokręty, potem jeszcze coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i potem zbiera się tego całkiem dużo i gdzieś to się wala po chodniku, gdzieś to się wala w bagażniku, trochę tu, trochę tam, a tak to jak się odkłada w jedno miejsce, to tutaj dodatkowo to są takie burty, więc można sobie jakieś śrubki wysypać, można jakieś elementy, które się demontuje, tutaj powkładać i dzięki temu mamy wszystko w jednym miejscu. Jest to też mobilne, więc można sobie to jeździć tym w zależności od tego, w którym miejscu auta jesteśmy, czy jesteśmy z przodu, z tyłu i możemy sobie, że tak powiem, z narzędziami, narzędzia podróżują cały czas za nami. Taki wózeczek i takie narzędzia, które gdzieś nie wiem gdzie odłożyłem. Chyba gdzieś tu. Tak. Tu poodkładałem. Już mają swoje miejsca w sumie. I tyle chyba na dzisiejszy film. Dajcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, co jeszcze by mi się bardzo przydało w moim garażu, bo sam jestem ciekaw, z czego wy używacie albo co wam jest najbardziej potrzebne. Myślę o takich tutaj też jakiś, bo tutaj mam taką dechę narzędziową sobie zrobiłem. Jak widzicie, niskobudżetową, czyli troszkę wkrętów i klucz można sobie zawiesić. Ale myślę tutaj o takiej półeczce też na takie drobnice, na właśnie jakieś klucze i takie rzeczy. I nie wiem jeszcze o czym. No, na pewno troszkę rzeczy mi brakuje. Przydałby mi się pewnie jakiś komputer diagnostyczny. Na pewno przyda mi się komputer diagnostyczny do Range Rovera, a w zasadzie to tak zwana IMPA czy coś takiego. Ktoś mi gdzieś tam też pisał, że jest coś takiego nawet lepszego niż IMPA, jak jakoś się ten program nazywa. Dobra, nie przedłużając, bo ten film wyjdzie chyba przydługi. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, bo pewnie jeszcze troszkę takich tematów garażowych będzie. A ja Was pozdrawiam za tej brudnej szyby, pewnie mnie i tak nie widzicie. Cześć!